Witam. Jeszcze dziś do naszej oferty wpadnie Citroen Berlingo Multispace, czyli w wersji osobowej. Rocznik dwa tysiące szesnasty. Auto całkowicie bezwypadkowe. W bogatej wersji. Duży, przestronny bagażnik. Wystarczająco dużo miejsca dla pięcioosobowej rodziny. Tak jak już mówiłem, bogate wyposażenie, nawigacja, kamera cofania. Auto jest serwisowane do samego końca w autoryzowanym serwisie Citroena. Zapraszamy do śledzenia naszej oferty na gwarantowany używany kropka samochody kropka p l. Gwarantowany używany kropka samochody kropka p l.